W zmieniających się czasach kapitał ludzki tworzy przewagę konkurencyjną. Skills Arena to nowoczesna platforma szkoleniowa. To rozwiązanie stworzone z myślą o Twoim biznesie i Twoim zespole. Najlepsi trenerzy, psychologowie, doktorzy nauk w swoich dziedzinach. Intuicyjna, wygodna, merytoryczna i praktyczna forma rozwoju. Znacznie wyższa wydajność od webinarów i live'ów poprzez ćwiczenia, zadania, czat i praktyczne sesje treningowe z trenerami. Skills Arena to Twoja biblioteka wiedzy, do której możesz wracać ile chcesz i kiedy chcesz. A dla najlepszych wyjątkowy certyfikat. Pakiety dostępu do platformy dopasowane do realnych potrzeb Twojej firmy. Zwiększ oszczędności kilkakrotnie względem tradycyjnych szkoleń. Skills Arena to efektywny rozwój dla Ciebie i Twojego zespołu.